Niespodzianka. Witam Was w kolejnej części War Thunder po polsku. Będzie zupełnie inaczej, a możecie spodziewać się pewnych niedogodności <laughs> z racji tego, że po raz pierwszy coś takiego robię. I tutaj niewiele jeszcze jest dopracowane. Właśnie z tego względu. Będzie War Thunder, ale nie tylko. Mamy niedzielę. Jutro bądź w ciągu najbliższych kilku dni wyjdzie nowy update związany z drzewkiem szwedzkim. Pewnie oglądaliście już na stronie oficjalnej trailer właśnie zrobiony przez graczy, którzy mieli dostęp do serwera deweloperskiego. Z reguły skupiam się trochę na pewnych niedociągłościach i tak jak wy to nazywacie, marudzę na temat tej gry. W związku z pewnymi okolicznościami, o których może powiem później, nie będę dzisiaj mówił raczej nic złego na temat tej gry. Drzewko szwedzkie, nie wiem, czy dla Was, dla mnie jest zaskoczeniem to, że w ogóle zostaje dodane do gry War Thunder. Ciężko mi tutaj doszukać się powodów tego, chociaż jakieś tam przesłanki tego zapewne są. Myślę, że o jednej warto by wspomnieć. Mianowicie ta gra oczywiście powstała, wszystko kręciło się wokół pojazdów drugowojennych. Oczywiście samoloty były pierwsze, potem doszły czołgi, cała reszta. No i tutaj wpasować drzewko szwedzkie będzie bardzo ciężko. Jeżeli chodzi o samoloty, wygląda to ładniej niż pewnie pierwsze te pojazdy pancerne będą wyglądały drugowojenne, tutaj cały czas mówię o tym. No ale trudno będzie dopatrzyć się jakichś historycznych przesłanek związanych z bitwami i tak dalej, powodów, dla których te szwedzkie pojazdy miały zostać dodane. No ale z racji tego, że wielu z Was gra raczej w tą wersję War Thunder Modern Warfare, tych nowych, nowoczesnych pojazdów, lubicie je. Tutaj Szwedzi wybijają się i to znacząco. Dzisiejsza technologia, tam militarystyczna, jeżeli to ma jakiś sens. Tak czy inaczej, Szwedzi są jednym z liderów w produkcji nowoczesnych pojazdów bojowych i tutaj jest, myślę, ukłon w stosunku do tych, którzy preferują bitwy właśnie tych nowocześniejszych pojazdów. Nie zmienia to faktu, że według mnie i wielu innych ta gra powinna zostać podzielona na dwie oczywiście, no, ze względu na okres, bo tutaj w pewnym momencie pojawiają się głównie problemy związane z tym, że tutaj ta różnica się zaciera, pojazdy drugowojenne spotykają się z tymi późniejszymi, do czego raczej nie powinno dochodzić. No ale tak jest i póki co nie mamy na to żadnego wpływu. Oczywiście możecie spróbować, no bo na forum znajdziecie ogłoszenie Gaijin. Ja sobie tutaj teraz tak na szybko postaram to znaleźć, żeby nie cytować Wam z pamięci po prostu. A tak jak widzicie, nawet do tego nie za bardzo się przygotowałem. Tak czy inaczej, techniczni moderatorzy są poszukiwani przez Gaijin. Nie jest to łatwe, aby oczywiście dostać się tutaj. Jednym z warunków jest między innymi język. Tak czy inaczej na forum w zamkniętym poście znajdziecie w newsach związanych z projektami pierwszy wątek zamknięty, to jest Technical Moderators are Recruiting. I chodzi właśnie o to, że ci z Was, którzy mają ochotę spróbować dostać się bliżej Gaijin i mieć jakikolwiek wpływ w przyszłości na to, co się dzieje z tą grą, no to teraz jest taka właśnie opcja, z racji tego, że gra się wciąż rozbudowuje, no i też niestety albo stety wiele osób, czy część osób tych, które pomagały w powstawaniu tej gry, po prostu z tego zrezygnowały a nie zgadzając się, bądź z innych przesłanek, z polityką firmy, po prostu od niej odeszli. Dlaczego nie będę mówił źle o tej grze? A nie będę mówił z racji tego, że ta gra w obecnym czasie, w stosunku, ze względu na to, co się w tym momencie dzieje na świecie, już na całym świecie, ale głównie w Europie, ta gra może, no jakby to głupio nie brzmiało, uratować wam życie, albo no, właściwie nie tylko wam, bo i waszym rodzinom, no bo zapewne wiecie, że Coraz więcej krajów, coraz więcej ludzi samych dobrowolnie obejmuje się kwarantanną w związku z wirusem, który się rozprzestrzenia po świecie. No i no właśnie, alternatywą dla młodzieży i dla osób, które interesują się grami komputerowymi, ogólnie grami wideo, tak powiem, dość dyskryminujące jest nie wspomnieć tutaj o konsolowcach oczywiście, ale jakiekolwiek granie w jakiekolwiek gry spowoduje, że ten czas nie będzie Wam się dłużył, jeżeli chodzi o siedzenie w domu, a powinniście przynajmniej przez jakiś czas, żeby zobaczyć czy ogarnąć, jak to wszystko dalej będzie się rozwijało. Mam nadzieję, że nie na długo. Z racji tego również zlot wygląda na to, że no, ciężko jest określić, czy się odbędzie. Oczywiście wciąż jesteśmy na etapie planowania i tak jakby się nic nie stało, ale pewne czynności musieliśmy wstrzymać. Ja osobiście nie uważam, aby tą pandemię można było zatrzymać w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Mam nadzieję, że się mylę. No i właśnie, grzejcie swoje konsole, grzejcie swoje pecety i grajcie, aby zabić ten czas, siedząc w domu. Dla tych, którzy raczej mają wrażenie, że czas im ucieka i wciąż jesteście na etapie nauki, a siedzicie w domu ze względu na to, że szkoły są zamknięte, jest kilka alternatyw, jakich możecie użyć do tego, aby <clears throat> naukę kontynuować. Jednym z nich jest oczywiście Discord, który zwiększył streaming. Do tej pory można było streamować na Discordzie dla 10 osób. W tym momencie w związku z pandemią koronawirusa możecie streamować do 50 osób. Dla tych, którzy chcą dalej kontynuować naukę, a nie za bardzo wiedzą, jak to robić online, możecie to robić ze sobą, możecie to zaproponować swoim nauczycielom, aby pobawić się w Discord i prowadzić jakieś panele i kontynuować na tyle, na ile się da oczywiście naukę. Jest możliwość rozmowy wideo obciążona na komputer mniej niż na przykład Skype i wydaje mi się, że jakościowo też to lepiej wygląda. <clears throat> Tak więc warto to przemyśleć. Przy okazji, wysyłając taki pomysł dla swojego belfra, myślę, że możecie, że tak powiem, zadziobać, co będzie na pewno owocowało plusami w przyszłości. No, warto, myślę. Zresztą edukacja jest ważna, nie należy tego olewać. Pamiętajcie, że to, że szkoły są zamknięte, to nie znaczy, że powinniście zbierać się w grupy i gdzieś tam świętować wolno od szkoły czy jakieś ekstra ferie.
Tak jak powiedziałem, dla tych, którzy mają lenia, czy jak wy to mówicie, wywalone na szkołę, no ja proponuję, abyście jednak skupili się tutaj na tych wątkach, między innymi na przykład War Thunder. Grze, która spowodowała, że w ogóle przychodzicie na ten kanał i dzięki tej grze też wielu z Was poznałem. Mam nadzieję, że wkrótce poznam Was o wiele więcej i o lepiej. I lepiej Was poznam przede wszystkim. Póki co ciekawe osobowości. Niektórzy z Was dość denerwujący, ale <laughs> pozwala to rozwinąć trochę ten wachlarz znajomości i fajnie jest znać ludzi ze wszystkich, że tak powiem, kategorii. A ja zdaję sobie sprawę z tego też, że co dla niektórych jestem denerwujący. Nie jestem jakimś wyjątkowym facetem, szczególnie interesującym i też potrafię przynudzać. No cóż, no właśnie, jeżeli chodzi o Szwedów, pytania, z którymi się spotykałem, to przede wszystkim właśnie co myślę na ten temat, no to już tutaj myślę wypowiedziałem się. Czapeczka, którą mam dzisiaj na sobie, dwa powody są tego. Pierwszy jest taki, że przyzwyczailiście się do klientów, którzy występują albo w okularach przeciwsłonecznych, nie wiem dlaczego, chociaż przy moim ustawieniu światła jestem w stanie to zrozumieć, bo trochę razi mnie po oczach. Druga rzecz jest taka, że te czapeczki i baseballówki są dość modne. Większość youtuberów je zakłada, więc postanowiłem, skoro lubicie taki klimat, proszę bardzo. Miałem nigdy nie pokazywać się na moich filmach w trakcie tych filmów. No cóż, na starość się zmieniamy, co nie? Też powodem jest to, że nie wiem, na jak długo będę w stanie dzielić się z wami moim wizerunkiem i filmami, które i tak rzadko wypuszczam. Ten film tak przy okazji będzie opublikowany również na Luźnych Gadkach z tego względu, że tak trochę nie zupełnie stricte o grze dzisiaj będzie. Tak więc link znajdziecie w deskrypcji poniżej filmu. A zapraszam Was panel, w którym możecie brać udział i wypowiadać się na wszelkie tematy, jakie sobie życzycie. Oczywiście musicie mieć jakąś komunikację głosową, abyśmy mogli się porozumiewać. Najlepszym rozwiązaniem jest Discord oczywiście. Musicie mieć mikrofon. Napiszcie, skontaktuję się, jeżeli macie jakieś tematy, na które chcielibyście się podzielić swoje opinie, chcielibyście przeprowadzić jakąś dyskusję na jakikolwiek temat, może być polityka, sport, to może być gra jakaś wybrana przez Was, nie musi być War Thunder.
Dajcie znać. A jeżeli chodzi o kanał War Thunder po polsku, mam zamiar tutaj wprowadzić coś, czego w internecie nie znajdziecie, a więc z racji tego, że już mam mniejszy kontakt z tą całą otoczką, jeżeli chodzi o samą grę, postanowiłem zrobić coś innego, tak więc biorąc pod uwagę to, że jakieś tam doświadczenie mam, a co niektórzy z Was wciąż tego doświadczenia szukają, jeżeli macie taką ochotę, postaram się odpowiedzieć na największą ilość oczywiście takich requestów, ale zależnie od tego, ile tego będzie, czy będą. A jeżeli macie ochotę sprawdzić coś, nie wiem, no, oferuję szeroki zestaw pojazdów premiowych, jeżeli chcecie sprawdzić jakieś, nie wiem, zachowania, grubości pancerzy, ostrzały z jakichś tam wybranych kątów, sytuacje, z którymi się spotkaliście, aby je odtworzyć i podzielić się z tym na kanale YouTube, jak najbardziej służę pomocą, piszcie, postaramy się to zrobić. Tak więc ten kanał War Thunder po polsku mam zamiar zrobić bardziej, żeby był bardziej wasz niż mój, tak więc zapraszam Was po prostu do udziału w tym kanale. W jakikolwiek sposób sobie wymyślicie i jaki będzie Wam odpowiadał. Oczywiście w miarę możliwości moich realizacji. Odpowiadam jak zwykle na wszystkie wiadomości, jakie wysyłacie. Proszę Was tylko, żebyście nie wrzucali żadnych linków w opisy, bo te komentarze lądują w spamie, a ja na YouTubie spam odwiedzam bardzo rzadko i no, nie mam czasu po prostu na to, z tego względu, że się wiele w moim życiu dzieje. A chciałbym, żeby działo się więcej. <laughs> Nie to, o czym większość z Was pomyślała. Mi do głowy, na przykład, jako ciekawostkę powiem, przyszło do głowy, aby wrócić do Polski. Wczoraj taką myśl miałem po rozmowie z rodziną, jednakże dzisiaj, już jak wiecie, jest za późno. Zresztą już wczoraj było za późno, bo to na ostatnią chwilę to raczej nie miało szans się udania. Granice są zamknięte, mam nadzieję, że to pomoże w zatrzymaniu tego wirusa. W UK to wygląda jeszcze tak, że delikatnie mówiąc, nikt się tym za bardzo nie przejmuje, choć oczywiście widać panikę w sklepach, szczególnie ludzie, którzy wykupują podstawowe produkty, te długoterminowe oraz środki higieny. Widać, że jakaś panika jest, ale tworzą się olbrzymie skupiska ludzi, co raczej nie pomaga w powstrzymaniu wirusa. Mało kto poddaje się kwarantannie. Z racji tego zawodu, jaki ja wykonuję, kwarantanna raczej nie wchodzi w grę. Chociaż powiem Wam szczerze, że dzisiaj postaram się obgadać temat z moim szefem i być może uda mi się na jakiś czas, że tak powiem, urwać z pracy. Urlop nie wchodzi w grę, ale może jakieś coś bezpłatne. Tak jak to mądrzy Polacy w Polsce robią, czyli poddają się kwarantannie.
Mam nadzieję, że Wam za bardzo nie przynudzam. Wróćmy do gry może, aby było bardziej w temacie. Ja jestem ciekaw, na co Wy czekacie, jeżeli chodzi o drzewko szwedzkie. Chodzi mi o pojazdy oczywiście. Czy będzie Was bardziej interesowało te pojazdy, będą Was interesowały te pojazdy początkowe, czy bardziej te nowoczesne. Mi się wydaje, bardziej intrygujące będą te pierwsze pojazdy, o których mało wiemy. Raczej nikt z nas albo niewielu z nas z nimi się spotkało w historii gdziekolwiek. Te nowocześniejsze, no to już wiadomo, często jest tak, że widzieliśmy nawet takie pojazdy gdzieś tam w telewizorni, ale nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że są produkcji szwedzkiej. No właśnie, i dla tych, którzy będą celowali w te pojazdy nowocześniejsze, dobrą wiadomością będzie to, że to drzewko nie będzie na początku zbytnio rozbudowane, nowe pojazdy będą dodawane sukcesywnie później, tak więc relatywnie łatwo będzie można dojść do tych najwyższych pojazdów. Dla tych, no, większość z Was będzie musiała zaczynać od samego początku. Oczywiście opcją jest przyspieszenie tego, zakupując pojazdy premium, szczególnie tego na najwyższej, na topce, na topowej erze, jak kto lubi. Ja tego pojazdu nie mam, nie mam zamiaru w niego inwestować. Mam tego tam na baterii 3.7, no tą niszczareczkę, którą można się pobawić, ale no trudno się gra, mając tylko jeden pojazd. Samoloty wydają mi się mi bardziej ciekawe, o wiele ciekawsze, szczególnie bombowce, które będą na pewno wyżerą dla tych, którzy latanie tym rodzajem samolotów lubią. Samoloty z typu B-18 dysponują naprawdę świetnym uzbrojeniem ofensywnym, nie tylko samymi bombami, tak więc skończy się takie łatwo fragowanie bombowców, szczególnie dla tych, którzy preferują lotnictwo sowieckie. No cóż, jeżeli to nie zostanie troszeczkę wyrównane, no to pozostanie tak jak jest, czyli rzucając Szwedów na ruskich, w zasadzie wynik bitwy jest rozstrzygnięty, no chyba że się ma naprawdę wybitnych pilotów. Mi osobiście, grając przeciwko Sowietom, jeszcze nie udało się przegrać żadnej bitwy, chociaż bywało różnie, różne wyniki odnosiłem, ale z reguły były to dość pozytywne. No cóż, będę zmierzał ku końcowi. Tak więc ponawiam moją propozycję. Jeżeli macie zamiar wziąć udział w War Thunder po polsku, Piszcie. Jeżeli macie zamiar wziąć udział w luźnych gadkach, piszcie. Będziemy odpowiadali wraz z Bizonem na wszystkie wpisy. Oczywiście możecie to robić. Linki zresztą, tak jak powiedziałem, będą zamieszczone poniżej tego filmu. Zachęcam Was do subskrybowania tego nowego kanału. Myślę, że w przyszłości kilka ciekawych rzeczy tam dla Was może się pojawić. Będą wątki historyczne, będą wątki polityczne. Będziemy się ostro nabijali też z tej sytuacji, która się dzieje wokół nas. Szczególnie jeżeli chodzi o politykę, która w środowisku głównie graczy <laughs> nie jest brana na poważnie, a być powinna. Jest jeden wątek, który ściśle wiąże politykę z jedną z bardzo dużych firm produkujących grę, jedną z bardzo popularnych gier. O tym wkrótce postaram się z Bizonem zrobić również materiał na luźnych gadkach, więc zapraszam Was tam. Również. Cóż, żegnam się z Wami. Nie wiem, kiedy zrobię kolejny film. Pewnie zrobię coś po tym, kiedy update już wyjdzie. Przepraszam Was jeszcze raz za pewne niedociągłości, które tutaj wynikają z tego, że to jest pierwszy film zrobiony w taki sposób. Mogą być problemy ze światłem, mogą być problemy z dźwiękiem. A ja z racji tego, że jestem totalnie wypompowany, też nie wyglądam wystrzałowo. No cóż, trzymam kciuki, panie i panowie, dbajcie o siebie, nie dajcie się zarazić. Myślcie o swoich bliskich, a ograniczcie wychodzenie z domu. Dbajcie o siebie. O higienę, o dietę, o sen. Tak, aby to cholerstwo, które panoszy się teraz na całym świecie, jak najszybciej wytępić raz i na zawsze. I żebyśmy znowu mogli się spotkać tutaj i ponabijać trochę z deweloperów jednej z naszych ulubionych gier. A dla tych, którzy lubią sobie postrzelać w taki klasyczny sposób w gry strzelanki arcade'owe, no jak na przykład Call of Duty, który jest niesamowity w tym sezonie. Warzone to jest wątek zrobiony przez Activision. Możecie sobie ściągnąć masywny, masywny download, to jest 80 chyba 3 giga, może trochę więcej. Ale jest to darmowy content, dzięki któremu możecie spróbować gry Call of Duty.
Tam jest dostępny Łupieżca, system gry Łupieżca, bardzo ciekawy, mój ulubiony, oraz Battle Royale dla tych, którzy lubią tę rozgrywkę. Możecie grać z tymi, którzy mają pełną wersję gry, a jeżeli Wam się spodoba, oczywiście będziecie mogli również i zakupić pełną wersję gry. A tak więc pamiętajcie, gry komputerowe, siedzenie w domu, nie wiem, oglądanie filmów, co bądź, poddajcie się kwarantannie, dbajcie o siebie. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że niedługo znów się zobaczymy i usłyszymy. Bawcie się dobrze. Cześć.